Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor 2. Mamy środę 7:30 i jakąś godzinę do rozpoczęcia naszych badań. Co możemy w tym czasie zrobić? Pomóc Io albo Daichiemu? Za Daichim nie przypadam. Cześć Io. Cześć Makoto. Musimy zabezpieczyć się drogę dla transportu. Możesz to dla mnie zrobić? Okej. Muszę tylko przenieść żarcie, prawda? Tak, to naprawdę pomoże. Nie mam po prostu zbyt wielu ludzi w Jeepsie, żeby robić to wszystko. Chyba będzie okej. A tak dokładnie o co chodzi? O, Shinji. Mogę to prosić mnie, żebym pomogła w transporcie żywności. Prześlę ci szczegóły e-mailem. Masz jakieś pytania obecnie? Żadne nie przychodzą mi do głowy. O co chodzi? Czy na pewno mogę rozdawać to jedzenie w taki sposób? Czemu miałabyś nie móc? Wydaje mi się, że bardzo szybko się zużywają. A w dodatku w całym mieście jedzenie... Innymi słowy, nie powinniśmy tego robić, ale ci... Przepraszam. Nieważne, to po prostu tak sobie myślałam. Nie, nic nie szkodzi. Właściwie to naprawdę sensowne pytanie. Jak sądzisz, co powinniśmy zrobić, Nita? Ha? Szczerze mówiąc, sam nie znam na to odpowiedzi, więc chciałbym usłyszeć również twoje zdanie. Ha? Moje zdanie? Ja mam zdanie? Czego oni ode mnie wymagają? Przepraszam. Co ty byś zrobił, Shinji? Wyrzuciłbym całe do rzeki. <laughs> Jestem szuju, nie. No, zdałbym je? No i żebym nie ma to, co to zrobił. Masz rację. Ludzie by się uspokoili, gdyby mieli jedzenie, w dodatku byłoby mniej buntów. Problem polega na tym, że w Gypsie również nie mamy nieskończenie wiele tych surowców. Jeżeli będziemy rozdawać cywilom, ci, którzy walczą z demonami, będą głodować. W takim razie co robimy? Cóż, ja już powiedziałem swoją wersję. Osąd pozostawimy na później. Na razie jedyne o co ci proszę to, żebyś się dostarczyła te materiały. A, racja, przepraszam. Okej, to ja już wam nie przeszkadzam.
Na Free Battle patrzyłem, nic ciekawego nie ma. Więc zobaczymy, jaką robotę dostanie Daichi. Póki co Daichi nie wygląda na specjalnie uszczęśliwionego tym, co mu powiedziano. Naprawdę ma walczyć z demonami? Sam? Tak, właśnie otrzymaliśmy wezwanie o pomoc. Dasz radę? Chyba, ale raczej nie sam. Nie mamy ludzi. Proszę cię o pomoc. Z twoimi umiejętnościami powinno być w porządku. Oczywiście nie zmuszam cię, prawda? Po tym wszystkim nie mogę powiedzieć nie. A. Ej, Shinji! Najlepszy przyjacielu! Może chcesz mi pomóc z paroma demonami? Jasne, stary, idź tam. A? Masz coś innego do roboty? No proszę. Wybacz, Shijima, naprawdę chciałem prosić Ikariego, żeby zrobił coś innego. Ha? Więc naprawdę będę sam? To straszne. Dobra, dobra, pójdę sam, ale jeżeli cokolwiek się stanie, pomożecie mi. Ja, pomożecie, jasne. A? To ja. Właśnie dostałem zgodę od Shijimy. A więc się udało. Więc w Shinjuku też jest już bezpiecznie, tak? Okej. Ale dzięki za dobrą robotę. Są jacyś ranni? Ranni? Okej, rozumiem. Otworzymy dla nich pokoje dla rannych. Wracajcie szybko. To nie brzmi zbyt optymistycznie. Shijima upiekło ci się. Wygląda na to, że mają to wszystko pod kontrolą. Członek Jigsaw, który był akurat w pobliżu, zajął się tym, o co właśnie miałem cię prosić. Ty też, Kari. Robota, o którą cię miałem prosić, też została zakończona. Naprawdę? Jej! Daichi, ty tchórzu. Przepraszam za to, że tak długo was przetrzymałem. Ha? Nie, nic nie szkodzi, naprawdę. A właśnie, mówiła coś o rannym przez telefon. To przez to, że tak zwlekałem? Nie, to nie twoja wina. Nie martw się tym, to nasza robota. Dla mnie już czas. O. Ej, moment! Co jest, Shijima? Może teraz nie dałem rady, ale jestem w stanie robić coś innego. Nie chcę zadawać się z demonami, ani buntami czy coś, ale... Dzięki, Shijima, jesteś naprawdę pomocny. Czy mogę cię wobec tego prosić o przetransportowanie trochę jedzenia ciężarówką? A, prowadzenie auta, spoko. Cóż, w takim razie wyślę ci szczegóły później. Liczę na ciebie. To jest przypadek, prawda? Rannie. Makoto zaprzeczyła, ale... Jak myślisz, co by się stało, gdybym tam poszedł?
Jak na moje, to gdybyś tam od razu poszedł, to i tak by nic nie zmieniło. Może. Ale może zawiodła się na mnie. Ja też chcę pomagać, ale jeżeli jest tam ktoś, kto się na tym lepiej zna i mógłby to zrobić za mnie. Jesteśmy tylko licealistami, prawda? Nie powinniśmy robić tego cały czas. Ta. A z drugiej strony, jak nie my, to kto? I teraz mamy bardzo szeroki wybór. Albo możemy iść podglądać dziewczynę, albo możemy iść na własne badania. Ostatnim razem, kiedy sprawdzaliśmy, byliśmy chyba zdrowi. Więc o własne badanie nie powinniśmy się martwić. Tak, zdecydowanie nie powinniśmy się martwić. Chyba poszliśmy do złego holu, wiesz? Dlatego lepiej, żeby nas tu nie widzieli. Hej, Shinji! A, Daichi? Siemano, Daichi! Cicho, ty idioto! Znajdą mnie, jeżeli będziesz tak krzyczał. Ha? Że co? Zupełnie jakbym miał się czymś takim przejmować. Naprawdę. A myślałem, że byłaś tylko zwykłą frajerką. Kryj się! Gdzie jestem? To gówno prawda! To niemożliwe! O, nie bądź taka zła. Może też kiedyś urosną. Urwa się i umrzyj, głupia Hino. To naprawdę wspaniałe. Jak ja się cieszę, że żyję. Naprawdę, Daichi. Naprawdę. To ty jesteś głupi, głuptasie. Nie gadaj tak głośno, bo zaraz znajdą. Ha? Airi? Hinako? Może już starczy, co? Ten głos. To chyba i on... To nie jest takie ważne, prawda? Może powinniśmy się jakoś dogadać, coś? Dogadać się? To niemiłe, io. Nie, brzmi zbyt szczero z twoich ust. A? Dlaczego? No, nie miałem na myśli... Dla mnie to nic nie szkodzi. To Ai tylko robi z tego wielką aferę. Nie zdaję sobie sprawy, jak małe są jej. Ha? Jesteś ślepa? Moje nie są małe! To jest zabawne. Ale kto by się tym przejmował? Ten głos. Uuu. O, stary. Tyle wygrać. Wow. Wygrałaś.
Nie podoba mi się to, że tak patrzycie. O co to cała afera? Ci, którzy zostali już przebrani, powinni powrócić do swoich pokojów. A, świetne wyczucie, Makoto. Ha? Coś stało. Coś tu nie gra. O, co wy tu robicie? Zrobicie jakieś przeziębienie czy coś. O, witaj, Toma. Wygląda, że te dzieciaki... Nieznana piękność. Kim ona jest? Decyzje, decyzje, decyzje. Daichi, miałem się za kogoś lepszego. Te wybory. Seksowna kobieta albo ciekawe młodsze dziewczyny. Cholera. Jesteś taki głupi, Daichi. Cóż, to trudny wybór. Powiedziałbym, że seksowne. Joe, kiedy ty się tu pojawiłeś? To jest dokładnie moje pytanie. Ha? Mam wrażenie, że ktoś mnie docenia. Byłem tu od samego początku. Co? Gdzie ty? Znaczy, jak możesz tak gadać bez tego, że one cię usłyszały? Dzieciaku, kiedy dorośniesz, to wiesz jak kryć się w cieniach. Chyba żartujesz. Ej no, proszę, spróbuj, jestem pewien, że ci się uda. O czym gada? To żałosne. Ej no, spróbuj, stary. Naprawdę? Przecież to nie zadziała. Hej, jestem Daichi Shijima, mam 18 lat. Ha? Ten głos! Kto tu jest? Aaaa! Tyle dać się nabrać, Daichi. A to... Nie, ja podobno nie jestem głupi. Do diabła, uciekamy! Aha. Matko boska, nigdy więcej. O, to było niebezpiecznie bliskie. Musicie trochę być bardziej cieniści. O czym ty gadasz? To ty powiedziałeś, że będzie w porządku. A może to dlatego, że ty masz spaczony umysł. Musisz być bardziej czysty, jak ja. To żałosne. Też przyszedłeś, żeby podglądać. Kolejne trzęsienie. Co to było? Trzęsienie ziemi? Tak, ale trochę dziwne. Co do... Chwilę, to moja komórka.
Ikari? Mam złe wieści. Nie chcę ich słyszeć. Nie ma czas na dowcipy, Megrez wrócił. Zespoły Jeepsu się nie zajmują, więc musimy wysłać jako wsparcie. Więc o co chodzi? Dowiedzieli się, że podglądaliśmy? Tak, Joe. A tak poważnie, Megrez. Ha? Jak to możliwe? To diabła. Wszystko w porządku? Nikt nie jest ranny? O, to ta nieznana piękność sprzed chwili. Dojrzała, seksowna. Ha? Co mówisz? Dojrzała, seksowna? Idioto! Nie, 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 nic. Ani do dowania. Skądże? A, to tym lepiej. Cóż, w takim razie pójdę zobaczyć co zresztą. To była nasza pani doktor, prawda? Może parę osób zostało rannych w trzęsieniu. A tak, tak. Co ty i ta twoja niewyparzona gęba? O, tak tylko mi się wymsknęło. Więc zróbmy coś z tym, przynajmniej ruszając się stąd. Aha, taki jest plan. Oho. A jako że nie mamy wielkiego wyboru, to idziemy jako wsparcie. Cześć, Makoto. Ikari! O, całkiem szybko jesteś, wiesz? Naprawdę, no. Jeżeli wam by się nie udało, tylko ja bym mogła im pomóc. Czy on naprawdę wrócił? Jakbym gdzieś już to widział. To diabła, co jest z tym Megrezem? Myślałem, że był słaby. Myślałam, Jezu. Czy on tu naprawdę wrócił? Nie, tak tylko. W takim razie musimy walczyć dalej. No, ale ile ich tu jest? To prawie jakbyśmy nie mieli szans tego wygrać. Chwilę, kto to? Kimkolwiek by nie był, ma wokół siebie nieprzyjemną niebieską aurę i lewituje. Jesteście tu, dzieci możliwości. Nowe oddechy życia. A kim ty jesteś? Zaiste, kim ja jestem? Moim celem jest dowiedzieć się tego. Słucham? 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 Haksy. Pieprzone haksy. Ha? Co diabła zniszczył Megreza jednym ciosem.
Myślę, czuję, pożądam. O, świecący, kim jesteś? Zależy, co chcesz wiedzieć, ale skąd mam wiedzieć, którą wersję tego, kim jesteś, masz na myśli? Tak. Ty, podobnie jak ja, szukasz ścieżki, którą musimy podążać. Ale nie ma dla ciebie spoczynku. Dubhe, merak, phecda, megrez. Twoje ścieżki przecięły się ze ścieżkami czterech septentrionów. A? O czym on mówi? Shinji, o czym on mówi? Bądź cicho, chcę go posłuchać, tak dla odmiany. Ha? No dobra, już nic nie mówię. To, co pokonałem, to tylko zarodnik Megreza. Te zarodniki będą się wciąż pojawiać, dopóki główne ciało Megreza nie zostanie pokonane. Ej, ludzie. <laughs> Czy powinienem ich zniszczyć? Nie, albo ja zniszczę ciebie. Dobra, dobra. Nie musisz być taki okropny. No. Chwilę! Czym ty jesteś? Bezużyteczne pytanie. Nie istnieje nic, co jest w stanie odpowiedzieć na nie. Tak. W dużym skrócie cierpiący. Angielski to było chyba cierpienie, męka, udręka, coś ten deseń. No, przyjmijmy wersję cierpiący. W takim razie, o świecący, spotkamy się jeszcze. Naprawdę? No tak, i teraz się ewakuuj. Najlepiej tak. Oczywiście. Czy on właśnie zniknął? Nie, tak tylko. On latał, co się to diabła dzieje? Widzieliśmy już tyle różnych rzeczy, że latający ludzie nie powinni nas jakoś specjalnie dziwić. Dlatego pokonał Megreza tak łatwo. Kto mógł coś takiego zrobić? Miał też demony. Aczkolwiek zachowały się bardziej jak sługi niż te, które my przywołujemy. Ale co to znaczy? Nie wygląda jak nasz przeciwnik, ale... Tak, w dodatku nazwał Dubę i Meraka septentrionami. I tego potwora zarodnikiem Megreza. Ile on wie? Cóż, ja złożę raport szefowi, a wy bądźcie ostrożni. Uważajcie na zarodniki. Będą się pojawiać się wszędzie dosłownie. Uważajcie. Cóż, możecie już wracać z powrotem. Dobra robota. Okej.
Dubhe merak to część Septentrionów, tak? Ej, moment, to nie ma żadnego sensu. Niech ja tutaj uporządkuję. Dajesz. Powiedziałem dajesz. Okej. Wybacz, daichi, to nie jest aż takie trudne. Dla mnie jest, okej? Co jest z tymi septentrionami? September... Wow! Wiesz, takie jak dubhe, merak i w ogóle. Oho. I phecda z Megrezem, tak? Wygląda na to, że to cały ten typ, a raczej cała grupa. Ale co to znaczy? Nawet Makoto nie wiedziała. Cóż, jeżeli on wie o Dubhe i Meraku, to musi być jeden z tych, którzy używają aplikacji. Ha? A zresztą, chyba wiem, o co ci chodzi. Aha. W dużym skrócie. Naprawdę? Wydaje mi się, że coś tu nie gra. Hmm? Nie gra? Ale dlaczego? Używał demonów, ale nie ma telefonu, tak? I coś tu nie pasowało. Na pewno nie ta wielka niebieska aura wokół niego. Ani to, że latał. Ani to, że miał białe włosy. O wait, Wakui. Ha? Więc co z nim jest nie tak? Cóż, może używać demonów bez aplikacji i wie o potworach jak dubhe. Więc prawdopodobnie ma jakiś związek z Nikeo. Taki jest logiczny wniosek. Związek z Nikeo? O, w sumie to może być to. Ha? Jest bohaterem? Nie to miałem na myśli. Zdobyliśmy naszą aplikację z Nikei, prawda? W takim razie, że jest adminem tej strony, powinien wiedzieć o rzeczach takich jak dubhe i merak. Ale to on utrzymuje Nikei w jakimś tam stanie, tak? Ej! Mogliśmy go o tyle rzeczy zapytać! Przede wszystkim jeszcze nie wiemy niczego na pewno. Więc nie róbmy sobie nadziei. Tak, ale teraz się zastanawiam. To jest większa tajemnica niż myślałem. Nikea, Septentriony? Wygląda na to, że i to, i to będą naszymi kluczami do tej katastrofy. A tylko pytanie jest teraz, kim jest ten człowiek? Jeżeli jest człowiekiem i czy jest naszym wrogiem? Kto wie? Gdyby był wrogiem, czy by nas nie zaatakował? Podejrzewam, że gdyby nas zaatakował, to byśmy mieli taki ładny napis game over, ale to inna sprawa. Cóż, będziemy musieli go zapytać następnym razem. Aczkolwiek nie mam zielonego pojęcia, gdzie on jest. No cóż, ja bym coś przekąsił, więc wracam na razie. Głodomor. Ej, Joe! Ach, robi co mu się, że nie podoba.
No czemu by nie? Okej, Free Battle się nie zmieniło. Czołem, chłopaki. Oh, matko, co się dzieje? Byłem strasznie zajęty przez tego Megreza, ale potem te badania. O, w tych czasach dziewczyny są naprawdę mają naprawdę porządne walory. Chciałbym móc zacząć im wręczać nagrody. Ale io zawsze jest numerem jeden. Widziałeś to, prawda, Shinji? Takie wspaniałe. To idealne ciało. O, chyba się nieźle bawicie. <laughs> Daichi, to teraz wytłumacz, o czym właśnie mówiłeś. <laughs> Tylko czekam na to, Daichi. Io! Rozmawialiśmy, prawda, Shinji? Tak, tylko rozmawialiśmy o tym, czego się dowiedzieliśmy. O czym się dowiedzieliście? Ty idioto! Skończyliśmy misję i... Co jest z wami? Jako dziwnie gadacie? To było takie idealne. <laughs> Daichi, jesteś idiotą. Masz świetny słuch. Naprawdę zabrzmiało to dziwnie. Co się stało? To tylko się dzieje, kiedy jestem całkiem szczęśliwy. Nieważne. <laughs> Daichi, jakiś ty zabawny dzisiaj. Ej, Shinji, co miał na myśli mówiąc idealne? Fuck! <laughs> To jest kusząca opcja. Ale nie jestem łajzą. La, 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 la. Co miał na myśli mówiąc idealne? Taką jedną dziewczynę w krótkich blond włosach. Całkiem porządnie obdarzoną przez matkę naturę. Ha? Co? Ja? Idealna? Zamknij się! Rozmawialiśmy tylko o tym, jak jesteś mądra i jak świetnie walczysz z demonami. To naprawdę wspaniałe. Po prostu idealne. Dzięki. <laughs> Co za okropna wymówka. Boże. Daichi nie ma z nami życia. Wymówka? Co ty gadasz, Joe? Ja się stąd wynoszę. <laughs> O Boże, przepraszam, ale... Są po prostu sceny, które mnie sprawiają do łez. Ciekawe, co się stało. Dobre pytanie, ale chyba nie odpowiem. No, co się dzieje? Ikari, wybacz, ale nastąpiła drobna komplikacja. Komplikacja, powiadasz. Wiem, że to się źle skończy, ale jaka? Te zarodniki Megreza pojawiły się również w Osace i w Nagoi. To one muszą podołać te trzęsienia. Mam spotkanie w wydziale w Osace. Wybacz, że tak nagle, ale chciałbym, żebyś ty również na nim się pojawił. No dobra, tylko jak? Cóż, nie jesteś członkiem Jipso, ale szef Konsuin chciałaby się konkretnie ty przybył. A pociąg do Osaki przyjedzie o 11. Ja i doktor Jipso będziemy ci towarzyszyć. To czasu uważaj na te zarodniki. Do zobaczenia w Shimbashi. Okej. Ciekawe dlaczego ID jest coś nie tak. Ciekawe dlaczego. O, Shinji. Zostań tu przez chwilę. Teraz wyprostuj się. ID? Czy zdajesz sobie sprawę, jak to może wyglądać dla postronnej osoby? Czemu jest taka różnica? To mnie przeraża. Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, ale naprawdę jesteś tak odrobinkę za blisko. Ty zboczeńcu! Tak, to ja się do ciebie przybliżałem. Airi, oczywiście, dlatego masz prawo nazywać mnie zboczeńcem. Ech. Dzięki. Nic złego nie zrobiłem jak zwykle. Pff, idź się w diabły. Zrozum kobietę. Chciałbym cię o coś zapytać. Mianowicie. Jak to możliwe, że stałeś się taki duży? Hech. Jeżeli masz jakąś tajemnicę, z chęcią jej wysłucham. Tyle wymówek! Wiszę sobie do góry nogami i dlatego urosłem. O nie wierzę. Co? Naprawdę? Czy wszyscy inni też to robią? Hinako, Makoto? To... Ja tego nie mogę! Nie chcę!
To nic nie dało. Chciałem słyszeć coś pożytecznego. No dobra, idę poszukać tych zawodników i pozwiedzam sobie przy okazji. Ej, może to nie był dobry pomysł, żeby z nią rozmawiać. Ale... Ej, możesz teraz krakować razem ze mną. Co jest przydatne. La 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 la, tyle wyborów. Cześć, Hinako. Jak Boga kocham. Jak ona może chodzić po mieście w takim stroju? A, to ty, Shinji. Szukałeś tych zawodników? Mako powiedziała mi o nich. Czy słyszałeś też jakieś plotki o mnie? Ja też zasłyszałem. O, w sumie jesteś chłopakiem. Wiedziałem, że usłyszysz, Shinji. Jeżeli chodzi o pewne części ciała, mogę być odrobinę mniejsza niż Fumi czy Io. Ech. A czy ja coś w tej kwestii mówię? To ty od razu coś mówisz. Z kim ja się w ogóle zadaję? Ale wydaje mi się, że zbalansowanie tego wszystkiego sprawia, że to ja zwyciężę, prawda? Jak facet, co o tym sądzisz? Czy ja wiem? Ja wiem, że masz ładne, duże oczy i w ogóle, ale nie jesteś w pierwszej trójce. O, prosto w twarz, no. Cóż, doceniam twoją uwagę, ale to tyle. Wow, zbyt długo to się nie gniewasz. A tak swoją drogą. Słyszałem, że ktoś nas podglądał podczas badań. Mako mówiła, że to mogli być jacyś buntownicy. Ale pewnie chcieli zobaczyć dokładnie właśnie mnie. Jestem pewien, że chcieli zobaczyć io. Ja? W sumie jest urocza, ale... Czemu to brzmi tak, jakbyś coś o tym wiedział? Tak czy jak idę szukać tych zawodników. Będę mogła też zwiedzić trochę Tokio, więc... Cóż, na razie! No miłego zwiedzania. A póki co mam trochę inną zabawę. Ale to później. Na razie Hinako również może ze mną krakować. O Boże! Przypomniało mi się coś. Coś, co nie jest bardzo przyjemne, ale nie mam wielkiego wyboru w tej kwestii.